Dune Awakening będzie mieć swoją premierę piątego oraz dziesiątego czerwca o godzinie szesnastej zero zero. dziesiątego czerwca wystartują wszystkie osoby, które kupiły podstawową wersję gry, z kolei piątego te osoby, które nabyły wersję deluxe lub wyższą. I teraz pojawia się pytanie, czy osoby startujące dziesiątego będą mogły założyć postacie na serwerach, które wystartowały piątego? Teoretycznie tak. W praktyce nie spodziewałbym się tego, ponieważ wiecie, te serwery mają bardzo małe pojemności i one będą po prostu poblokowane, jeżeli ten ruch będzie na danym serwerze zwiększony. Myślę, że jedyny moment, kiedy będzie można na takich serwerach założyć postać, to będzie gdzieś tam późno w nocy, gdy ten ruch będzie zmniejszony. Ale mimo to nie polecam takiego preorderowania gry w ślepo, ponieważ słuchajcie, ta gra jest dla konkretnego odbiorcy. Jeżeli jesteś pewny, że ten świat jest dla ciebie, jeżeli lubisz takie gry, kupuj śmiało, baw się dobrze. Natomiast jeżeli nie wiesz na temat tej gry nic, dosłownie nic, to pooglądaj jakieś streamy, na przykład mój. Od piątego czerwca od godziny szesnastej na pewno będzie Duna. Albo pooglądaj jakieś filmy na podstawie beta weekendu, czy może już po samej premierze, bo tych filmów na pewno będzie też cała masa. Ja również mam taki film na swoim kanale, który nazywa się Podsumowanie Beta Weekendu i myślę, że w racjonalny sposób przedstawiam, dla kogo jest ta gra i kto się będzie w tej grze dobrze bawił. I jeżeli, drogi widzu, już oglądałeś takie filmy i zadajesz sobie dalej to pytanie, co z tym kombatem? Czy na premierę ten kombat będzie lepszy? No jasne, że będzie, ale on będzie delikatnie lepszy. Nie liczcie na to, że od ostatniego beta weekendu do premiery wydarzyła się tam jakaś rewolucja. To jest po prostu niemożliwe. Być może ta rewolucja gdzieś tam się wydarzy za kilka miesięcy, ale na premierę nie spodziewałbym się. To było za mało czasu. Ten kombat na pewno będzie delikatnie lepszy od tego, co można było zobaczyć na beta weekendzie. No i teraz jeszcze pozostaje ta jedna kwestia. Jak będą zachowywały się faktycznie serwery przy takim obciążeniu, które będzie przy premierze gry, ponieważ no beta weekend był kontrolowany, zaproszenia były wysyłane falami, niektórzy dostawali szybciej, inni później. Wiecie, ludzi raczej nie było jakoś niesamowicie dużo em, zalogowanych w jednym momencie, czy te login serwery nie były poprzeciążane. Teraz będzie taki prawdziwy test dla tych serwerów, jak to będzie wszystko działało. Natomiast jeżeli tak sobie dalej o tych serwerach gadamy, no to jeżeli jesteście graczami, którzy grają w takie gry, no to pewnie też korzystacie z prywatnych serwerów i tutaj w Dune Awakening na premierę takowe będą. G-Portal, Nitrado i X-Realm oferują takie serwery. Linki macie oczywiście w opisie tego materiału.
Mm, Tam możecie taki serwer sobie zakupić z daną ilością slotów, taką jaką chcecie, maksymalnie aż sto slotów na serwerze. No powiem szczerze, ja w to trochę nie wierzę, ale okej. sto slotów na serwer to już jest bardzo dużo, mm, mówiąc o, o Haga Basin, może być tam gęsto, natomiast robicie ze swoimi pieniędzmi co chcecie. Możecie przecież takie kupić, jeżeli są takie oferty. Natomiast to, co jest istotne, mm, modyfikacje tych serwerów nie są jakieś potężne, wiecie, tam można włączyć P V P, wyłączyć P V P, e, wyłączyć podatki, e, wyłączyć totalnie burze i to tyle. E, ale Deep Desert natomiast nie jest w obrębie tego, co wy kupujecie. Wy kupujecie tylko i wyłącznie serwer Haga Basin, a Deep Desert i huby, czyli takie social huby, czyli te główne miasta, one działają w obrębie danego dostawcy, ym, serwerowego. Czyli jeżeli Tomek, Marek, Grażyna i Iwona kupili sobie serwery na G-Portalu, to ich huby i Deep Desert będą od G-Portalu i tamte wszystkie serwery będą łączyły się w te konkretne skupiska większej liczby, y, graczy. Y, natomiast, y, osoby grające na oficjalnych serwerach od Funcomu mają swoje oficjalne od Funcomu i tutaj już jest decyzja wasza, gdzie wy chcecie i z kim chcecie i jak chcecie sobie grać. I z takich, e, informacji przedpremierowych to by było na tyle, tak? E, zaznaczam jeszcze raz, że macie podsumowanie beta weekendu u mnie na kanale. Polecam się z tym zapoznać, jeżeli o grze jeszcze nic nie wiecie. Myślę, że dużo się dowiecie. Mm, życzę wam dobrej zabawy, jeżeli już podjęliście, e, decyzję o tym, że będziecie grać. Ja osobiście zaczynam jako Bene Gesserit, z tego tytułu, że Troopera i Planetologa można, e, szybko sobie już w pierwszej lokacji zblokować. E, pamiętajcie, że zaczynacie, e, w dolnej części pierwszego odłamka Haga Basin. W zasadzie taki, e, film startowy też u mnie na kanale jest. Pozwolę sobie, e, podrzucić link tam. Akurat w tym filmie opowiadam o tym, że zaczynam Trooperem, ale zmieniłem, e, zmieniłem, e, zasady gry. Zaczynam od Bene Gesserit, bo jest, e, turbo, e, szybką, tak, tak określę, klasą. Tak, ma taki specjalny skill, mm, bardzo przyzwoity. Ale dobra, to jest nieważne. Bawcie się dobrze. Ja będę grał roleplayowo u siebie na streamie od piątego, od godziny szesnastej, w sumie stream będzie już od piętnastej. I wam życzę też dobrej zabawy. Pewnie w trakcie, mm, w trakcie najbliższego czasu będą się pojawiały jakieś filmy z Duny informacyjne, a jeżeli będzie duże ciśnienie na to, żeby odpowiedzieć na jakieś pytania odnośnie samej gry, e, jeżeli będziecie potrzebowali jakiegoś tutorialu, jakiejś informacji o tym, jak coś tam gdzieś zrobić, coś odszukać, to być może taki film też się na YouTubie tutaj pojawi. Trzymajcie się i do następnego materiału lub do zobaczenia na Twitchu. Cześć, cześć!